Poziom oleju silnikowego ok. Witajcie drodzy widzowie w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie troszkę nietypowo. A mianowicie chciałbym Was bezczelnie wykorzystać i sprawdzić, czy takie zwykłe samochody jak ten też będą się sprzedawać. A dokładniej mówiąc, chciałbym wiedzieć, czy taki materiał jak dzisiejszy Wam podpasuje, czy raczej nie. Opowiem Wam dzisiaj historię mojego pomnika za sto sześćdziesiąt koła. Może zacznijmy standardowo od cold startu, skoro stoi całą noc i jest zimna, a potem przestawimy się tam na trawnik i opowiemy coś więcej. Przestawmy się na trawnik i zaraz porozmawiamy. Historia tego auta zaczyna się jakieś dwa lata temu, kiedy miałem odłożone troszkę wolnej gotówki. Postanowiłem, że zamiast kupować jakiegoś zwyklaka za te same pieniądze, ściągnę ze Stanów coś naprawdę ciekawego. Po trzech miesiącach szukania trafiło się X cztery M. Auto nietypowe, dość świeże rocznikowo i z bardzo małym przebiegiem. Auto po kolizji, prawdopodobnie w korku, z tyłu miało zagiętą klapę i połamany zderzak. Przodem dostało na wysokości nerki, podwinęła się maska, popękały lampy. Nic groźnego. A zresztą, zobaczcie sami, jak to wyglądało przed naprawą. Poduchy niestrzelone, napinacze również. Pomyślałem, to jest wóz dla mnie, biorę. Maskę i lewy błotnik udało mi się kupić pod kolor. Klapę z tyłu również udało mi się kupić pod kolor. W związku z tym na całym aucie mamy oryginalną grubość powłoki lakierniczej. Żeby wszystko się zgadzało, kupiłem europejskie lampy w najlepszym stanie, jakim tylko znalazłem. Tylnych lamp nie przerabiałem, tylko też kupiłem europejskie. Żeby auto było jeszcze bardziej atrakcyjne, dołożyłem pełny pakiet performance. Czyli doły zderzaków pomalowane na czarno, lotka na klapie. Po bokach pasy oraz naklejka na dole na progu. Nerka oraz lusterka pomalowane na czarno. No i najważniejsze, zmodyfikowany sterownik silnika, po którym auto zyskało dodatkowe czterdzieści koni i w tej chwili dysponuje mocą czterystu koni. Oczywiście zrobiony cały serwis filtrowo-olejowy, nowe opony, nowe hamulce. Udało mi się też dorwać europejski zegarek, dzięki czemu mamy licznik w kilometrach. Zamówiłem drugi kluczyk w A S O, bo oczywiście z aukcji amerykańskich zazwyczaj dostajemy tylko jeden kluczyk. No i tak z grubsza to by było wszystko. Przez ostatnie dwa lata zrobiłem niecałe sześć tysięcy kilometrów, bo jest to szóste auto w rodzinie. Po dwóch latach z autem postanowiłem sprzedać, ponieważ potrzebne mi są pieniążki na inwestycje. I tu pojawia się wielki babol. Słowo kluczowe w całej sprzedaży tego auta to jest faktura V A T. Odbieram czasami po kilka telefonów dziennie. Zainteresowanie samochodem jest olbrzymie, ale niestety każdy dzwoniący pyta o fakturę V A T. I tym oto sposobem mam pomnik za sto sześćdziesiąt koła na podwórku. No dobra, popłakałem i wystarczy. Chodźcie, obejrzymy teraz go z bliska. Auto jest dość ciekawie wyposażone, ma kilka fajnych bajerów. Na przykład dostęp bezkluczykowy, nie musimy wyciągać nawet kluczyka z kieszeni, wystarczy, że wyciągniemy rękę, a auto samo się otwiera.
Podobnie jest z zamykaniem. Wystarczy dotknąć tu i auto jest zamknięte. No dobra, zacznijmy od tyłu. Z tyłu z ciekawostek mamy kamerę cofania oraz elektryczną klapę. Środek jest bardzo fajny. Skóry w kolorze tofi. Jeśli chodzi o bajery z tyłu, to mamy podłokietnik, ale to chyba standard już wszędzie, oraz podgrzewaną tylną kanapę. Z tyłu głośniki mamy w klapie. Wysokie u góry na drzwiach i po środku na drzwiach mamy średnie. Ogólnie audio bardzo dobrze gra. Tutaj mamy średnie w drzwiach po środku i u góry mamy tweetery. I pod fotelami mamy subwoofery oraz głośnik centralny. Z pozycji kierowcy na lewych drzwiach sterujemy wszystkimi szybami. Możemy zablokować z tyłu szyby, na przykład dla dzieciaków, oraz lusterkami. I mamy tutaj y, otwieranie i zamykanie tylnej klapy. A przy klamce jest y, przycisk od centralnego zamka. W środku mamy moją ulubioną M-pakietową kierownicę. Jest naprawdę super. Gruba, super leży w dłoniach i łopatki też są na odpowiedniej wysokości. Prawa strona kierownicy służy do obsługi telefonu oraz radia, a lewa strona kierownicy służy do obsługi tempomatu. Tutaj po prawej stronie mamy sterowanie jasnością dechy, włączanie i wyłączanie świateł oraz przednich halogenów oraz tylnych przeciwmgielnych. Oczywiście ten cały panel trzeba było dołożyć, bo w Stanach nie występują światła przeciwmgielne. Można zmierzyć poziom oleju nie wychodząc z samochodu. Poziom oleju silnikowego, ok. Max. Tu mamy przycisk od uruchamiania silnika, a obok mamy przycisk od e, systemu start-stop. Lusterka są samościemniające, bardzo fajny bajer, jak ktoś nam z tyłu świeci w nocy po oczach. Na lusterku są przyciski od pilota od bramy, można sobie zakodować i wtedy tym przyciskiem z lusterka będzie się otwierać bramę. Centralnie przed oczami na szybie mamy prędkość, nawigację i różne inne informacje, a dzięki temu, że jest system head-up display. Na środkowym panelu jest klimatyzacja dwustrefowa oraz grzane stołki. Z ciekawszych rzeczy oczywiście. Skrzynia biegów to moje ulubione osiem H P, czyli ośmiobiegowy automat. Samochód posiada trzy tryby jazdy. Tryb Eco Pro, czyli oszczędzanie paliwa. Tryb Comfort, czyli ustawienia zrównoważone. I tryb Sport. W trybie Sport zupełnie inaczej działa skrzynia, dużo agresywniej zmienia biegi, aż czuć to na plecach i układ wydechowy, prawdopodobnie przepustnica jakaś się otwiera, bo dużo głośniej i słychać też tak zwany popcorn. Mamy też szyberdach szklany, bardzo wygodny, duży podłokietnik, a w środku mamy wejście U S B, A U X oraz dodatkowe na zapalniczkę. Za to ten schowek jest bardzo malusieńki. Tu mamy półkę na telefon, ewentualnie cup holder. Tu jest jeszcze kilka ciekawych opcji. Mamy ostrzeżenie przed kolizją, ostrzeżenie przed pieszymi, ostrzeżenie przed opuszczeniem pasa ruchu i ostrzeżenie przed zmianą pasa ruchu. Kamera widzi linię na drodze i jeśli zmieniamy pas bez włączenia kierunkowskazu, to drży nam kierownica. Ostrzeżenie przed zmianą pasa ruchu działa w ten sposób, że tu jest taki trójkącik i jeśli mamy kogoś w martwym polu, to nam ten trójkącik się świeci. Ostrzeżenie przed kolizją i ostrzeżenie przed pieszymi Działa na zasadzie dźwięku, jeśli za szybko się zbliżamy do jakiegoś samochodu, ewentualnie jeśli nie reagujemy, to samochód sam zaczyna hamować za nas. Po jakimś czasie włącza się też bardzo fajny wygaszacz ekranu w formie zegarka. Fotele sporty z wysuwanymi podudziami oraz ustawiane elektrycznie z pamięcią. Można przypisać dane ustawienia do kluczyka i na przykład jeśli podchodzi inny kierowca i otwiera auto, to cały samochód ustawia się już pod tego kierowcę, który jest przypisany do kluczyka, czyli lusterka, fotele, wszystko automatycznie jeszcze zanim wsiądziemy mamy ustawione. No dobra, w środku chyba pokazałem większość ważniejszych rzeczy, zerknijmy pod maskę. Pod maską sześciocylindrowa rzędowa jednostka z pojedynczym turbo, dysponująca mocą czterystu koni. Kurde, chyba sierściuch był pod maską, jak on tu wlazł? No dobra, z grubsza chyba powiedziałem już wszystko. Chodźcie się przejedziemy, zobaczymy jak to chodzi. No to jedziemy. Tutaj mamy zamontowane GoPro, mikrofon z tyłu na klapie. Troszkę pobrzęczymy, może z wydechu coś ciekawego usłyszymy. Chciałem jeszcze powiedzieć, że w razie gdyby ktoś z Was się zorientował, to jest następny dzień, bo wczoraj jak tylko wyjechałem, to od razu zaczął padać deszcz, więc przełożyłem na dzisiejszy dzień resztę kręcenia filmu. Pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy, jak tylko ruszymy, to skrzynia biegów. Perfekcyjnie zmienia biegi, płynnie, w ogóle nie czuć. Druga rzecz to układ kierowniczy, bardzo precyzyjny. Wystarczy minimalnie skręcić kierownicą i auto już skręca. Jadę suwem, a mam wrażenie, jakbym jechał sportowym samochodem, jak trzyma się drogi ten samochód perfekcyjnie. Mamy też tryb sport, czyli automatycznie skrzynia trzyma wyższe obroty, żebyśmy mieli lepszą reakcję na gaz. Zmienia się czułość układu kierowniczego, dużo ciężej chodzi, jest taki bezpośredni. No i e, zmienia się e, szybkość zmiany biegów oraz czujemy na plecach przy zmianie biegów jak kopie. Takie szarpnięcie jest jak w sportowym samochodzie. W trybie sportowym ujawnia się też tak zwany popcorn. Przy każdym odjęciu gazu strzela nam z wydechu. Cholera, zapomniałem Race Logica. Wracamy po Race Logica. Zobaczymy, jaki to czas zrobi do setki, jak wystartujemy z Launch Control. Bardzo fajnym bajerem jest ciśnienie w każdym kole i temperatura opon. Kolejną bardzo fajną rzeczą są wskaźniki sportowe. Pokazują nam, ile w danym momencie używamy mocy oraz momentu obrotowego. Jak widzicie, przy spokojnej jeździe prawie w ogóle nie używamy mocy ani momentu obrotowego, żeby utrzymać prędkość. Dopiero jak wciskamy gaz, wtedy widać, ile tak naprawdę mocy używa auto w danym momencie. Dobra, mamy Race Logica, trzeba poszukać jakiegoś bezpiecznego miejsca i próbujemy. Dobra, jesteśmy w bezpiecznym miejscu, możemy spróbować. Tylko nie pamiętam, jak to było.
Lewa noga na hamulcu, skrzynia w tryb sport, wyłączamy wszystkie wspomagacze, gaz i jedziemy. pięć jeden, ekstra jak na takiego wielkiego suwa. Żeby nie było, że oszukuję. Mam nadzieję, że coś widać. Super, jak za pierwszym razem pięć jeden zrobił, to naprawdę nieźle. Zauważyłem, że we wszystkich nowych B M kach nie ma już temperatury płynu chłodniczego, tylko jest temperatura oleju, co uważam, że wyszło im na lepsze. Furę mamy nagrzaną, posłuchajmy, jak brzmi wydech. Bardzo fajna jest funkcja Active Steering. I już mamy skręcone koła na maksa w prawo. Teraz są prosto, a teraz mamy w lewo na maksa. Wystarczy jeden obrót, dosłownie jeden i kawałeczek. Bardzo fajną funkcją są międzygazy przy redukowaniu. Podbija obroty. Starczy na dzisiaj, robi się ciemno, zaczął padać deszcz. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli dotrwaliście do tej pory, bardzo proszę o łapkę w górę. No i najważniejsze, dajcie znać pod filmem, czy takie zwyklaki wam pasują, bo takich cudaków jak ten, to ja nie mam też za dużo i nie będę miał o czym nagrywać bardzo długo. Nie zróbcie tego samego błędu co ja. Takie drogie auta tylko i wyłącznie na fakturę. Będzie wam łatwiej sprzedać.
Cześć, trzymajcie się. Do następnego filmu.